Przeprawili się mostem na drugą stronę rzeki, a gdy tylko znaleźli się poza zasięgiem wzroku, zwolnili do stępa. Mimo to zbyt szybko, jak na gust Gilesa, zostawili za sobą ziemię Ham i przybyli na tereny, na których grasował smok. O jego bytności świadczyły połamane drzewa, spalone żywopłoty, przyczerniona trawa i wroga, niesamowita cisza. Słońce świeciło jasno i gospodarz Giles zaczął żałować, że nie ma odwagi ściągnąć paru sztuk garderoby. Ładny koniec gwiazdki, nie powiem, pomyślał. Będę miał szczęście, jeśli nie okaże się również moim końcem. Wytarł twarz wielką chustką, zieloną, a nie czerwoną, bo czerwone płachty rozwścieczają smoki, przynajmniej tak mu mówiono. Jednak smoka nie znalazł. Przemierzył wiele dróżek, szerokich i wąskich, i opustoszałe pola innych gospodarzy i ciągle nie mógł go znaleźć. Z garma, oczywiście, nie było żadnego pożytku. Trzymał się zaraz za klaczą i nie miał najmniejszej ochoty używać własnego nosa. W końcu dotarli do krętego traktu, na oko spokojnego i bezpiecznego, prawie niezniszczonego. Po przebyciu połowy mili Giles zaczął się zastanawiać, czy aby nie zrobili już wszystkiego, czego wymagały od niego obowiązek i reputacja. Zadecydował, że szukał wystarczająco długo i daleko. Już rozmyślał o powrocie do domu i o kolacji i jak będzie opowiadać, że smok pierzchnął na sam jego widok, gdy gościniec zakręcił i... Smok leżał w poprzek połamanego żywopłotu ze straszliwą głową na środku drogi. Ratunku! Wrzasnął Garm i dał drapaka. Siwa kobyłka przysiadła na zadzie i gospodarz Giles stoczył się prosto do rowu. Kiedy wystawił głowę, smok już się zbudził i patrzył na niego. Dzień dobry, zagadnął. Wyglądasz na zaskoczonego. Dzień dobry, odpowiedział Giles. Bo jestem zaskoczony. Wybaczcie mi, rzekł smok. Podejrzliwie zastrzygł uszami, kiedy dobiegł go brzęk pierścieni. Wybaczcie, że pytam, ale czy przypadkiem nie mnie szukacie? Ależ skąd? Czemu miałbym cię szukać? Po prostu wybrałem się na przejażdżkę. Giles spiesznie wygramolił się z rowu i cofnął do siwej kobyłki, która stała już pewnie na nogach i na pozór beztrosko szczypała trawę na poboczu drogi. W takim razie spotkaliśmy się szczęśliwym trafem, rzekł smok. Cała przyjemność po mojej stronie. To pewnie odświętne ubranie. A może nastała nowa moda? Kapelusz spadł na gościniec, a szary płaszcz się rozchylił, lecz gospodarz Giles zrobił dobrą minę do złej gry. A już ci, odparł, prosto spod igły, ale teraz muszę ruszać za tym swoim psiskiem, a ani chybi poleciał za królikami.
Nie sądzę, rzekł Chryzofilaks, oblizując wargi, oznaka rozbawienia. Spodziewam się, że wróci do domu na długo przed wami, ale błagam, nie przejmujcie się mną, panie. A niech to chyba nie znam waszego imienia. Ani ja twojego, odrzekł Giles, i niech tak pozostanie. Jak sobie życzysz, powiedział Chryzofilaks. Znowu oblizał wargi i udał, że przymyka oczy. Miał serce złośliwe, jak zwykle wszystkie smoki, ale niezbyt odważne, co też nie było niezwykłe. Z reguły wolał mięso, z którym nie musiał walczyć, lecz gotów był zaryzykować. Po długiej drzemce wrócił mu apetyt, proboszcz z Oakley okazał się łykowaty i minął rok, od kiedy ostatni raz miał okazję schrupać tłuściutkiego dorodnego człowieka. Nabrał ochoty na spokojną przekąskę i czekał tylko, aż ten stary głupiec przestanie mieć się na baczności. Jednak stary głupiec nie był taki głupi, jak mogło się wydawać, i nie spuszczał oka ze smoka, w tym samym czasie próbując dosiąść wierzchowca. Kobyłka jednak miała inne zdanie, wierzgała i odskakiwała, udaremniając próby. Smok stracił cierpliwość i zaczął szykować się do skoku. Przepraszam, zaczął. Czy to nie ty zgubiłeś? Była to stara sztuczka, ale skuteczna, tym bardziej, że Giles rzeczywiście coś zgubił. W trakcie upadku wypuścił z ręki Kaudimordaxa, czyli gryzi ogona w miejscowej mowie, który teraz leżał na poboczu. Schylił się po miecz. W tym momencie smok skoczył, ale gryzi ogon był szybszy. Gdy tylko znalazł się w ręce gospodarza, śmignął jak błyskawica prosto do oczu smoka. Ej! Wrzasnął smok i stanął jak wryty. Co ty tam masz? To tylko gryzi ogon podarowany mi przez króla, odparł Giles. Mój błąd, błagam o wybaczenie. Smok legł na ziemi i zaczął się płaszczyć. Gospodarz Giles natychmiast poczuł się o niebo lepiej. Ale chyba nie postępujesz ze mną uczciwie. Nie? Zapytał Giles. A niby czemu miałbym tak postępować? Zataiłeś przede mną swoje szlachetne nazwisko i usiłowałeś mi wmówić, że nasze spotkanie było przypadkowe. Z pewnością jesteś rycerzem wysokiego rodu. Przyjęło się, panie, że w takich wypadkach rycerze najpierw przedstawiają się, wymieniają swoje tytuły i zasługi, a dopiero później rzucają wyzwanie. Może był taki zwyczaj i może wciąż jeszcze jest, odrzekł Giles, coraz bardziej z siebie zadowolony. W końcu człowiek, przed którym płaszczy się wielki cesarski smok, ma prawo czuć się dowartościowany. Ale ty też popełniłeś niejeden błąd, stary gadzie. Nie jestem rycerzem. Jestem gospodarzem, Egidiusem z Ham i nie cierpię, gdy ktoś wchodzi mi w szkodę. Strzelałem do olbrzymów z garłacza za zniszczenia mniejsze niż ty poczyniłeś i wcale nie rzucałem wyzwania. Smok się zmieszał. Bodaj złe wzięło tego olbrzyma za jego kłamstwa, pomyślał. Zostałem podle wywiedziony w pole. I co u licha mam począć z tym zuchwałym gospodarzem, nie wspominając o jego lśniącym i napastliwym mieczu?
Nigdy nie słyszał o podobnej sytuacji. Nazywam się Chryzofilax, powiedział. Chryzofilax bogaty. Czym mogę ci służyć? Dodał przymilnie, z jednym okiem utkwionym w mieczu i z nadzieją na uniknięcie walki. Możesz się stąd wynieść, ty stary zrogowaciały huncwocie, odparł Giles śmiało, ale i on miał nadzieję na uniknięcie walki. Chcę uwolnić się od ciebie, zmykaj stąd i wracaj do swojej brudnej jamy. Postąpił krok w stronę Chryzofilaksa, machając rękami, jakby płoszył wrony. To stanowiło wystarczającą zachętę dla gryzi ogona. Miecz zatoczył błyszczący krąg w powietrzu, a potem opadł, trafiając smoka w nasadę prawego skrzydła. Potężny cios wstrząsnął wielkim cielskiem. Rzecz jasna, Giles miał niewielkie pojęcie o prawidłowych sposobach zabijania smoka, bo inaczej miecz wylądowałby w bardziej czułym miejscu. Gryzi ogon jednakże sprawił się tak dobrze, jak tylko mógł w niedoświadczonych rękach. To w zupełności wystarczyło smokowi. Przez wiele dni nie będzie mógł używać skrzydła. Zerwał się na nogi i chciał odlecieć, ale stwierdził, że nie może. Gospodarz wskoczył na grzbiet klaczy. Smok rzucił się do ucieczki. Kobyłka puściła się za nim. Smok sapiąc i dysząc galopował przez pola. Kobyłka za nim. Gospodarz wrzeszczał i krzyczał, jakby przyglądał się wyścigom konnym i stale machał mieczem. Im szybciej uciekał smok, tym większy strach go ogarniał, a siwa kobyłka wyciągała nogi i deptała mu po piętach. Pędzili ścieżkami i przez dziury w żywopłotach, przez niezliczone pola i liczne strumienie. Smok buchał dymem, ryczał i zupełnie stracił orientację. W końcu wpadli na most wiodący do Ham, przemknęli po nim z łoskotem i z rykiem wpadli na ulicę wioski. Tam Garm wybiegł z zaułka i bezczelnie przyłączył się do pogoni. Wszyscy mieszkańcy stanęli w oknach lub na dachach domów. Jedni śmiali się, drudzy wiwatowali, niektórzy bębnili blaszankami, rondlami i czajnikami, jeszcze inni dmuchali w piszczałki i gwizdki, a proboszcz kazał bić w kościelne dzwony. Takiego zgiełku i rumoru nie słyszano w Ham od stuleci. Smok poddał się tuż przed kościołem. Padł plackiem na środku drogi i dyszał. Garm podszedł i obwąchał mu ogon, lecz Chryzofilax nie miał siły nawet na to, żeby się zawstydzić. Dobrzy ludzie i dzielny wojowniku, wysapał, gdy Giles nadjechał i mieszkańcy wioski otoczyli go kręgiem, rzecz jasna w rozsądnej odległości, uzbrojeni w widły, sztachety i pogrzebacze. Dobrzy ludzie, nie zabijajcie mnie, jestem bardzo bogaty, zapłacę za wszelkie wyrządzone szkody. Pokryję koszta pochówku tych, których zabiłem, zwłaszcza proboszcza z Oakley. Zafunduję mu wspaniały nagrobek, choć był raczej łykowaty. Ofiaruję każdemu z was bogaty podarek, jeśli tylko pozwolicie mi pójść do domu i przynieść pieniądze.
Ile? Zapytał gospodarz. Ano, zaczął smok, szybko rachując w pamięci, spostrzegł, że tłum jest dość liczny. Trzynaście szylingów i osiem pensów dla każdego. Bzdura, odrzekł Giles. Wykluczone, zawołali ludzie. A psy? Wyrwał się Garm. Dwie złote gwinee dla każdego, a dla dzieci połowa. Targował się smok. Co z psami? Dopytywał się Garm. Śmiało, mów dalej, powiedział Giles. Słuchamy. Dziesięć funtów i sakiewka srebra na głowę plus złote obroże dla psów? Zapytał zaniepokojony Chryzofilaks. Zabić go! Krzyknęli ludzie, tracąc cierpliwość. Po worku złota i diamenty dla dam? Zaproponował pospiesznie smok. Lepiej gadasz, ale jeszcze nie dość dobrze, rzekł gospodarz Giles. I znowu zapomniałeś o psach, dodał Garm. Jakie duże te worki? Zapytali mężczyźni. I ile diamentów? Chciały wiedzieć ich żony. Bodaj to, bodaj to licho, jęknął smok. Puścicie mnie z torbami. Zasłużyłeś sobie, powiedział mu Giles. Masz wybór między bankructwem a śmiercią. Potrząsnął gryzi ogonem i smok od razu skulił się ze strachu. Namyślaj się byle prędzej, krzyczeli ludzie, nabierając odwagi i przybliżając się do smoka. Chryzofilaks zamrugał, ale wewnętrznie zatrząsł się ze śmiechu. Bezgłośne drżenie, którego nikt nie zauważył. To targowanie zaczęło go bawić. Najwidoczniej spodziewali się, że coś uzyskają. Niewiele wiedzieli o zwyczajach panujących w szerokim i zepsutym świecie. Bogiem a prawdą w całym królestwie nie było już nikogo, kto miałby jakieś doświadczenie w postępowaniu ze smokami i znałby się na ich sztuczkach. Chryzofilaks powoli odzyskiwał oddech i zimną krew. Oblizał wargi. Podajcie swoją cenę, zawołał. Zaczęli gadać jeden przez drugiego. Chryzofilaks przysłuchiwał się z zainteresowaniem. Niepokoił go tylko jeden głos, głos kowala. Nic dobrego z tego nie wyjdzie, pomnijcie moje słowa, mówił. Ta gadzina nie wróci, jak wam obiecuję. A zresztą nawet jak wróci, to nic dobrego z tego nie wyniknie. Możesz zrezygnować ze swego udziału, jeśli tak uważasz, powiedzieli mu inni i powrócili do targów, poświęcając niewiele uwagi smokowi. Chryzofilaks uniósł głowę, ale jeśli zamyślał na nich skoczyć lub wysmyknąć się cichcem w czasie sprzeczki, to się rozczarował. Gospodarz Giles stał opodal. Żuł słomkę, pogrążony w myślach, lecz oczy wbijał w smoka, a w ręce trzymał gryzi ogona. Leżeć? Warknął, bo dostaniesz to, na coś zasłużył, nawet jeśli się wykupisz. Smok rozpłaszczył się na ziemi. W końcu proboszcz, wybrany na rzecznika, stanął obok Gilesa.
Nikczemna gadzino, zaczął, masz wrócić tutaj z całym zrabowanym majątkiem. Kiedy już wynagrodzimy szkody wszystkim pokrzywdzonym, pozostałą część podzielimy między siebie. Potem, jeśli uroczyście przyrzeczesz, że już nigdy nie napadniesz na nasze ziemię i nie będziesz podjudzać do tego innych potworów, pozwolimy ci wrócić do domu z całą głową i ogonem. A teraz przysięgnij, że wrócisz tu ze skarbem. Przysięga musi być potężna i wiążąca, żeby nawet taka gadzina jak ty nie ośmieliła się jej złamać. Chryzofilaks udał, że się waha, a potem wyraził zgodę. Lamentując nad swoim bankructwem, uronił nawet parę gorących łez, z których utworzyły się parujące kałuże na drodze, jednak nikogo to nie poruszyło. Złożył wiele uroczystych i zdumiewających przysiąg, że wróci z całym swoim bogactwem w dzień świętego Hilarego i świętego Feliksa. Taki termin dawał mu osiem dni, co oczywiście nie wystarczało na odbycie podróży, o czym powinni wiedzieć nawet ludzie nie znający się na geografii. Mimo wszystko mieszkańcy pozwolili mu odejść i odprowadzili go do mostu. Do następnego spotkania, rzekł im, kiedy znalazł się za rzeką. Jestem pewien, że wszyscy będziemy wyglądać go z niecierpliwością. My na pewno, odparli. Byli rzecz jasna wyjątkowo głupi. Złożone przysięgi powinny posiać strach i grozę w smoczym sumieniu, lecz na nieszczęście smok wcale nie miał sumienia. I jeśli wiedza o tym godnym politowania niedostatku u potomka cesarskiego rodu wykraczała nad możliwości prostaczków, przynajmniej uczony w księgach proboszcz powinien się tego domyślać. Może zresztą się domyślał. Był człowiekiem światłym i bez wątpienia sięgał wzrokiem dalej w przyszłość niż inni. Kowal potrząsnął głową, gdy wrócił do kuźni. Złowróżbne imiona, powiedział, Hilary i Felix. Nie podoba mi się ich brzmienie. Król rzecz jasna szybko usłyszał nowiny. Wieści przemknęły przez królestwo niczym pożar i jak to bywa, w drodze nabrały rumieńców. Król był głęboko poruszony z rozmaitych powodów, wśród których niepoślednie miejsce zajmowały względy finansowe. Postanowił osobiście udać się do Ham, gdzie działy się takie dziwne sprawy. Przybył do wioski cztery dni po ucieczce smoka, jadąc przez most na swoim białym rumaku, otoczony liczną świtą rycerzy i trębaczy. Towarzyszył im wielki tabor. Wszyscy mieszkańcy założyli swoje najlepsze stroje i ustawili się wzdłuż ulicy, żeby powitać monarchę. Królewski orszak zatrzymał się na placu przed bramą kościoła. Gospodarz Giles, przywołany, przyklęknął przed królem, ale ten kazał mu powstać i nawet poklepał go po ramieniu. Rycerze udali, że nie dostrzegli tej poufałości. Król rozkazał, by cała wioska stawiła się na wielkim pastwisku Gilesa nad rzeką. A kiedy wszyscy mieszkańcy się zebrali, łącznie z Garmem, który osądził, że jego też dotyczy wezwanie, Augustus Bonifacius Rex et Basileus łaskawie raczył wygłosić przemówienie.
Bardzo dokładnie wyjaśnił, że wszelkie bogactwa niegodziwego Chrysofilaksa należą do niego, pana tej ziemi. Lekko przeszedł nad kwestią swoich praw wątpliwych do górskiej krainy i na koniec powiedział: nie mamy wątpliwości, że cały skarb, który znajduje się w posiadaczu tego gada, został skradziony naszym przodkom. Jesteśmy, jak wszyscy wiedzą, sprawiedliwi i wspaniałomyślni. Tedy nasz zacny lennik Egidius zostanie odpowiednio nagrodzony, a każdy wierny poddany z tej wioski nie odejdzie bez dowodu naszego uznania, począwszy od proboszcza po najmłodszego oseska. Albowiem wioska Ham raduje nasze serce. Tu żyje lud silny i niezepsuty, wciąż jeszcze pielęgnujący starożytną cnotę odwagi naszego plemienia. W tym czasie rycerze rozprawiali między sobą o nowych fasonach kapeluszy. Ludzie kłaniali się i przyklękali, dziękując władcy pokornie. Jednak teraz żałowali, że nie przystali na smoczą ofertę w wysokości dziesięciu funtów i nie zachowali całej sprawy w tajemnicy. Wiedzieli, że królewskie dowody uznania w żadnym wypadku nie osiągną takiego pułapu. Garm zwrócił uwagę, że król nawet się nie zająknął o psach. Gospodarz Giles jako jedyny okazywał szczere zadowolenie. Był pewien nagrody i cieszył się, że wyszedł z tej nieprzyjemnej przygody cały i zdrowy, a w dodatku podbudował swoją reputację. Król nie opuścił wioski. Rozkazał wznieść pawilon na polu gospodarza Gilesa i czekając na czternasty dzień stycznia oddawał się rozrywkom, których mogła dostarczyć zacofana wioska leżąca z dala od stolicy. Królewska świta w ciągu trzech dni zjadła prawie cały zapas chleba, masła, jaj, kurczaków, boczku i baraniny oraz wysuszyła do ostatniej kropli wszystkie beczki piwa. Potem zaczęły się narzekania na skąpy wikt. Król jednak płacił hojnie za wszystko kwitami, które w późniejszym czasie miały być honorowane przez skarb królewski, a ten, na co liczył, niebawem miał być napełniony. Tym sposobem mieszkańcy Ham byli zadowoleni, nie znali bowiem stanu królewskiego skarbca. Wreszcie nadszedł czternastego stycznia, święto Hilarego i Feliksa, i wszyscy zerwali się o świcie. Rycerze założyli zbroje, gospodarz przyoblekł karacenę domowej roboty, rycerze naśmiewali się z niego otwarcie, dopóki król nie skarcił ich wzrokiem. Gospodarz przypasał również gryzi ogona, który tym razem wsunął się do pochwy jak po maśle i tam pozostał. Proboszcz uważnie przyjrzał się mieczowi i bez słowa pokiwał głową. Kowal wybuchnął śmiechem. Nadeszło południe. Ludzie byli zbyt niespokojni, by zasiąść do obiadu. Powoli zbliżał się wieczór. Gryzi ogon ani myślał wyskoczyć z pochwy. Żaden z obserwatorów wysłanych na szczyt wzgórza, żaden z chłopców, którzy wspięli się na czubki wysokich drzew, nie dostrzegł ani na niebie, ani na ziemi najmniejszych oznak powracającego smoka. Kowal kręcił się i pogwizdywał, ale dopiero o zmroku, gdy zamrugały pierwsze gwiazdy, mieszkańcy wioski zaczęli podejrzewać, że smok wcale nie ma zamiaru się zjawić.
Wciąż wspominali jego liczne uroczyste, zadziwiające przysięgi i nie tracili nadziei. Kiedy jednak wybiła północ i wyznaczony dzień przeminął, okazali wielkie rozczarowanie. Tylko kowal był zachwycony. Mówiłem, że tak będzie, przypomniał. Jednak ludzie nie byli jeszcze przekonani. W końcu został ciężko ranny, mówili jedni. Daliśmy mu za mało czasu, dopowiadali inni. Droga przez góry jest długa i ciężka, a przecież ma ciężar do dźwigania, może musiał szukać pomocników. Minął jednak drugi dzień, potem trzeci. W końcu wszyscy stracili nadzieję. Król posiniał z wściekłości, jadło i napoje skończyły się, rycerze utyskiwali coraz głośniej. Pragnęli wrócić z powrotem do dworskich uciech, ale król potrzebował pieniędzy. Wreszcie jednak opuścił swoich wiernych poddanych, żegnając ich krótko i ostro, przy okazji unieważnił połowę kwitów. Chłodno pożegnał się z gospodarzem Gilesem i odprawił go lekkim skinieniem głowy. Niebawem odezwiemy się do was, powiedział i odjechał ze swymi rycerzami i trębaczami.